Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Shakesa. Jest 23:41. Przed nami awka, ale pomyślałem, że spróbujemy zrobić coś fajnego, czyli nie wiem tylko, czy mi się to uda. Flem zepsuł mój plan, ale mamy parę minut. Potrzebujemy... Dobrze. Bardzo dobrze. Wszystko jest bardzo dobrze. O to chodzi. O to chodzi, moi drodzy. O to chodziło i teraz próbujemy w drugą stronę. A powiem wam, co będziemy próbować robić. Teraz z Flemem powinno pójść łatwiej. Tak jest, jeszcze ze 3. Aj, Flem. Powiem wam, że mamy te kilka minut <laughs> i chcę spróbować wbić 50 tysięcy czci jako pierwszy, a potrzebuję do tego trochę expa. Niestety ten procent winów, jak widzicie, nie jest już taki, że 70% wygrywam, ale nie ma jeszcze tragedii, moi drodzy. Aj, szkoda, ten win był mi potrzebny. Potrzebuję 2 winy pod rząd. 2 albo 3 najlepiej. I jeszcze jeden. Kurde. Nie, to było chamstwo. Jeden. Potrzebuję sporo czci, jeszcze więcej. Jeszcze raz. Ach, mówię jeszcze raz, to musisz wtedy przegrywać. No nie, no. On to robi specjalnie. Ta głupia gra to robi specjalnie. Ale mamy jeszcze parę minut i spróbujemy naszego chytrego planu. Skupimy się na słoneczku. Dobrze. I teraz jedziemy słoneczko w drugą mańkę. Okej. Nie udało się, ale dobrze, słoneczko jest na pierwszym. Oddawaj cześć. Flem, oddawaj cześć. Dobrze. Flem, oddawaj cześć. Dobrze. Flem, oddawaj cześć. Flem, ty dziadu, oddawaj cześć. Słoneczko, oddawaj cześć. Jeszcze raz ze słoneczkiem. Dobrze. I jeszcze raz z Flemem. No nie no. To za głupia gra. Yeah. Dobra, i teraz szybko 17 zadań. A, 2 za 300, 5 za 900, 7 za 1 300 000. No co się dzieje z tą głupią grą? 5 za 300, 2 za 300, 5 za 1 200 000. 17 zadań potrzebujemy na ekspresie, zanim się gapną i będą mnie farmić w drugą stronę. 5 za 1 200 000. Szybciutko.
2 za 400, 7 za 1 800 000. Jedziemy. Odcinek specjalny, w którym próbujemy wbić 50 tysięcy czci i zrobić awkę w 5 minut. Zobaczymy, czy się uda. Na szybciutko staram się wybierać najlepsze ekspowo zadania. Szybko pij. Pij, stary. 2 za 300, 2 za 100, 5 za 900. Nieważne na razie jedzenie. 10 za 2,5. Nie wiem, ile jeszcze tych zadań potrzeba, ale na razie się tym nie stresuję. Ile mamy czci? Jeszcze 3 zadania na ekspresie. Szybciutko 3 zadania. Jedno. Może się nikt nie gapnie. Yeah, moi drodzy, i to jest to. I tak to się robi, moi drodzy. Tak to się robi w magicznym świecie. 50 tysięcy czci jako pierwsi na W9. O to chodziło, żeby jak najszybciej powbijać, ile się da na arenie. Przeczekałem specjalnie prawie do końca doby, żeby oni sobie też po 23 jawkę porobili. Połapali trochę, no, połapali trochę expa, trochę czci z zadań. I dopiero zacząłem myśleć o tym, żeby ich trochę potłuc. <laughs> Ha, ha, ha. To taki był sprytny Maciek i sprytny Maciej ma 12. Order 12 jako pierwszy na serwerku W9. A teraz dokończymy tą ławeczkę. Już na spokojnie. Nie, co to za... Co ty wybrałeś? Co ty wybrałeś, imbecylu? 2 za 310 za 2 miliony, jedziemy z tym. 5 za 1 300 000, tak jest. 2 za 310 za 1 700 000, także moi drodzy, udało się. Nie sądziłem, że się to uda, ale jak widzicie, udało się. 10 za 2 700, 10 za 600, 2 za 500. Teraz mogą mnie bić, farmić, dynda mi to. Mamy 50 tysięcy czci i piękny orderek wbity.
I jedzonko leci 10 za 2200, 5 za 1 300 000. Okej, musimy tutaj coś się pozbyć. Fujera nie mogę nakarmić, mroka mogę. Dobrze. Póki doba się nie skończyła. O, to też mogę. Tego nie mogę i tego też już nie mogę. I fujera też nie mogę. Dobra. Okej, to idziemy kończyć naszą awkę 5 za 1 300 000 i zobaczymy, czy... O, widzicie, jak się opłacało i teraz jest dzięki temu zadanko ostatnie 5 za 2700 i mamy zrobioną aweczkę, moi drodzy. Wszystko tu z jedynką z tyłu, brzydko to wygląda, ale zaraz będziemy naprawiać. <laughs> W każdym bądź razie aweczka jest zrobiona. Cykniemy sobie jeszcze arenkę dla sportu. 50 191 czci, orderek zrobiony i to o to w tym wszystkim chodzi. 135 milionów, ale to zaraz do tego wrócimy. Mamy 11 minut, awka już jest zrobiona. Tak. Wszystko nakarmione, więc przejdźmy do PW. Rudy Lisek, łysiejesz, tak wiem, wyłysiałem, to wszystko przez EZO, nie mam już w ogóle włosa. Jak już wszyscy piszą, to ja też, czy możesz ocenić staty, życzę powodzenia dla ciebie i gildii, dziękuję ci. Troszkę może wytrzymałości, klaser masz nietęgawy. Szatan, siema, ocenisz staty, szatanie, z szatanami nie lubię nic wspólnego, fajnie mag zrobiony ze słabym klaserem, ale fajnie pod tanka zrobiony. Gitara, dziękuję ci za odpowiedź w odcinku, moje konto na S34 to Experience Clear i Demargitions. PS, jeżeli chcesz, to jeszcze nie zmieniałem nazwy, więc możemy Herpower, Grzesiek i Maciek. Słuchaj, zastanawiam się cały czas, zapisuję to na odcinku, więc jeżeli się zastanowię, to ci napiszę na S4, ale potrzebuję takiej mojej chwilę wytchnienia. Ocenisz staty i klaser 106. Klaser słaby, staty ok. Fo, o co chodzi z poziomem twierdzy w sali chwały? Zapraszam do naszej gildii, pisać do oficera i do mnie. O to chodzi, że jak sobie klikniesz na playlistę Shakes and Fidget, to znajdź sobie odcinek twierdza i tam masz. Jak zdobyłeś order przyjaźni? No ludzie, moi drodzy, jak się zdobywa order przyjaźni? Zaprosić trzeba znajomych. Ludzie. Ewentualnie tak jak ja poprosić na YouTubie i się zebrało 17 osób. Witaj Maćku, chciałbym zapytać Cię o to, kiedy twoim zdaniem może ruszyć nowy serwer międzynarodowy? Pewnie szybciej ruszy 10 serwerów międzynarodowych niż jeden polski. Zarąbiste odcinki, jeszcze trochę będziesz miał 3000 subów, jak myślisz, dobre mam ity, miłego dnia. Słabe masz ity, bo prawie nic nie ma gemów. I masz zarąbisty, wysoki poziom, rudy lisku. Gem wymieniony, staty podładowane, pozdrawiam. No to się cieszę i też cię pozdrawiam. Analog ZRT, wyłysiałeś, Maciek już kompletnie wyłysiałeś przez to słoneczko. Wyłysiałem przez EZO, a nie przez słoneczko, bo nie było. EZO przez 3 dni prawie na grze już się denerwowałem, że poszła szukać Pokemonów i Pokemony ją zjadły. Poszukujecie grzybiarza, nie wiem po co.
Witaj, ocenisz staty i klaser. Pokaż no ten klaser 72 czy 302 590. Klaser słabiutki, mój drogi. Maćku, czy ma jakieś znaczenie, którego pupila się karmi na początku, czy można losowo? Polecam odcinek pupile na playliście. U fryzjera się było, nie? Wyłysiało się, Prodoba, gratki za zrobiony loch, ale Isuny też zrobił. Nowy awatar, patrzę, top 1 Maciek, na top 3 Isuny i znowu na top 1 Maciek ma nowy awatar. <laughs> Pozdrów na odcinku, oceń staty. Cześć, Prodoba. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Staty ok, ale z tym klaserem to więcej nawet nie śmiej mi wysyłać jakiekolwiek PW, bo ci normalnie dam bana. Hello, I have hack on mushrooms. If you interest, send me your password, email and how much mushrooms you want. I will send mushrooms to you in an hour. No, a w ciągu godziny wyczyszczę ci całe konto, <laughs> przejmę je i będzie zajebiście. <laughs> Jak ktoś z was się daje łapać na takie PW, to życzę powodzenia, bo podejrzewam, że konto później jest doszczętnie zmasakrowane. <laughs> Także mój drogi, to w ogóle to za to to ci się należy screen do supportu, żeby ci adres IP znaleźli, po prostu zablokowali twój adres IP. Tam Maćku, bardzo lubię twoje odcinki, ogólnie jesteś DBS-a, dziękuję ci, Gondzio. Luniosek, widzę, że styl napazdana. No, wyłysiałem, wyłysiałem. Rogier, pozdrów na odcinku i oceń staty. Pozdrawiam cię na odcinku i oceniam staty. Staty masz ok. Klaser masz beznadziejny. Ludzie, nie piszcie do mnie z takimi klaserami, bo was pogryzę. Siema Maćku, postanowiłem być miły, dużo osób nie ma noża rzeźnickiego w klaserze. Wcześniej znalazłem taką osobę, postanowiłem podać się twoim widzom nick tego gracza to SS. Podać twoim widzom nick tego gracza, tu SS jego postaci. Kto chce, to niech sobie przypisze SS-a. Pozdro Bartek, pozdro 300 900. A Mateo Sabiko, witam mocno, gdy będę ulepszał coś twierdzy, co to będzie to wylewało, że będę dostawał więcej surowów, czy jest coś takiego, proszę odpowiedzieć, jak nie, a jak nie, to na odcinku. Tak, mój drogi, im wyższy masz poziom, tym więcej dostajesz, o ile przeciwnik nie ma dużo niższego poziomu niż ty. Tam mogłem dołączyć do gildii, mam max 3 dni, potrzebuję dobrych kamieni, prosiłbym o odpowiedź, każdy potrzebuje kamieni, każdy potrzebuje życia. I tam jest taka sprawa, może kojarzysz gracza taksi i ty, kojarzę gracza taksi z Ryty. Jeśli tak, co się stało, że on jakby nie może dołączyć do twojej gildii, nie wiem, to jest nie jakaś sytuacja, ja lubię ciebie i jego, ponieważ i u ciebie i u niego fajnie się ogląda Shakes, a ja nie stoję po żadnej stronie. Mój drogi, tak, zaistniała taka sytuacja, że jest beznadziejnym kłamczuchem, oszustem i perfidnym kretynem, tak nazwę to kretynem, bo jeżeli na odcinku wyzywa się mnie od idiotów, a później się do mnie pisze, że to nie miało miejsca, to trzeba być kretynem, żeby uważać, że ja się nie gapnę. Tak, mój drogi, pisał, chciał dołączyć, grzecznie mu odpowiedziałem, że nie, a potem kłamał, że nie chciał dołączyć, że nie będzie tu dołączał i że jestem idiotą i że nawet nie będzie tu pisał. Wszystko jest w jego odcinku Urodziny Shakesa na W9, jak mnie obraża, a u nas jest kilka odcinków od Taxi ZRT w YouTubie, w Moher Power pierwszy odcinek, później 2-3 kolejne, jest tam jeszcze kilka PW, które potwierdzają moje słowa, że jest bezczelnym kłamcą, oszustem i hamem.
Bo jeżeli on mnie może wyzwać od idiotów debili, to ja również mogę nazwać go chamem. Tyle, mój drogi. Tak w czystym skrócie, jeżeli jesteś bardziej zainteresowany, to zapraszam cię na YouTube'a. Do wcześniejszych odcinków. Moi drodzy, jest 23:54. Jesteśmy po zrobieniu wszystkich zadań. Słoneczko też. 136 milionów 280, 135 milionów 094. Stan na dzień dzisiejszy to jest przewaga słoneczka w wysokości miliona expa, a jeszcze sobie złapię te 60 tysięcy, żeby nie było, że nie mam. Więc 136 milionów 280 do 135 150. 1 200 000 expa ma przewagi słoneczko i to mu pozwala pisać: tak, ktoś ma więcej expa niż ty, czyli ja. O milion expa. Chłop 3 miesiące ma gildię, która ma więcej bonusu. Przez ostatni miesiąc 20% bonusu więcej. Chłopak naciułał milion expa przewagi, mając jeszcze ileś pupili więcej przy tej samej liczbie lochów. No gratuluję, jesteś po prostu Isany, jesteś po prostu najlepszy, najwspanialszy i w ogóle sukces to jest dla ciebie, że cały milion expa masz więcej, mój drogi, czyli tyle, co mi pół twierdzy zrobi w jedną noc. I taki już jesteś wspaniały, bo masz 220, 84, 220, 84, no faktycznie 136 milionów versus 135. To wiesz, powiem ci szczerze, jak ja bym był w takiej gildii, która ma 20% więcej bonusa, a ty byś był w takiej jak ja, to pewnie byś już płakał, żebrał, żeby cię gdzie indziej przyjąć i porzucał swoją gildię jak na W10, jak pies z kulawą nogą. No pies z kulawą nogą to akurat jest zły przykład, ale jak szczur uciekasz z pokładu, zostawiasz swoją gildię, bo inna ma więcej procent, zamiast walczyć i budować coś tak, jak my tutaj budujemy. I zobacz, co żeś osiągnął przez 3 miesiące, osiągnąłeś milion przewagi w expie, mając najlepszą gildię, największe bonusy i 45 lochów zrobionych, jak my jeszcze mieliśmy 33. Tyle żeś osiągnął i tyle z tytułem komentarza odnośnie słoneczka, po prostu dno i 3 metry mułu, nigdy nie będziesz for a long time. No mój drogi, tutaj też się mylisz, bo najpierw właśnie pisałeś, że nigdy nie będę. Nie, najpierw pisałeś, że szybko nie będę, potem, że nigdy nie będę, potem pisałeś, że jak już byłem na top 1, że tylko na chwilkę, a potem żeś się zastanowił jednak i wymyślił, że no to jednak, że nie będziesz wiecznie. A ja ci to zawsze mówiłem, że wiecznie to nikt nigdy nic nie będzie robił. Ale mówiłeś wszystko to, co mówiłeś, polecam ci zabawny opis słoneczka, właśnie przeleciałem. I Borut, Sany znowu zmienił opis, mały płaczek, jedziesz z tymi Niemcami, jeśli jeszcze nie subskrybujesz Maćka, to zrób to teraz, zrób to teraz właśnie, jeżeli tego nie subskrybujesz. A ja wam jeszcze raz pokażę, jest 23:57.
136 milionów 280 versus 135 156. Milion expa jest po prostu zarąbisty. Brawa dla słoneczka. Mając 20% przewagi bonusa gildii, wywalczył po 3 miesiącach milion expa. No jest po prostu dzielny chłopak. Hip hip hura dla niego. Kto dotrwał do końca odcinka, niech da komentarz hip hip hura za mądrość Sanego albo nie wiem, cokolwiek innego, bo mi po prostu czasem ręce opadają. Nie chce mi się nawet pisać tu w tych komentarzach, nic zmieniać. Ja mam swój od zawsze i nie mam zamiaru tu nic zmieniać. On niech się bawi w te jednodniowe opisy. Masę, milion expa więcej. Cóż, niech ma. Zaraz po 12 zrobię sobie jedno zadanie i ja będę miał milion więcej. To takie robienie opisów w stylu podniecę się na 10 godzin, żeby później przez miesiąc znowu milczeć. No, tak lubi, to niech tak ma. Ja wolę takie opisy, które są niezmienne, tak? Cokolwiek się za miesiąc, za dwa czy za trzy nie wydarzy, te wszystkie levele wbiłem jako pierwszy. I to jest prawda, fakt i tu się nic nie zmienia, tak? Nie ma tak, że dzisiaj jest tak, a jutro jest inaczej. To jest prawda. To jest fakt niezmienny. I tyle. A jakieś tam tworzenie rzeczywistości to jest co innego. Natomiast tutaj mamy 12 orderek, kolejny 12 orderek w kolejce. Tu to nie wiem, ile jeszcze będę musiał pracować, żeby 10 wbić. 1000 godzin, 50 dni po 20 godzin. Za 2 miesiące może 10 wbiję. Zadania już niedługo będzie 11. 7226 walk, no coś fantastycznego. I to już po 12. Moi drodzy, jeżeli wam się podobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę. Zaraz zaczniemy nagrywać kolejny, ale żeby nie było, poczekamy do tej 12, żeby konkretnie rozpocząć dzień i żeby potwierdzić to, o czym mówiłem, bo w tej chwili już cały czas ma 4657, czyli nie dorobił żadnego zadania, ale niech będzie, że damy ten czas do północy, wybije północ i z wybitej północy już jest północ? Halo, czy jest już północ? Jest już nowa awanturniczość i moi drodzy, taka to jest przewaga Isanego. 136 milionów 280 versus 135 160. 1 100 000 expa z groszem ma przewagi. Brawo dla Isunego, brawo. Nie wiem, trzeba jakiegoś lekarza poszukać albo co, ale to już nie moja sprawa. Zapraszam was bardzo serdecznie do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, hejka i pa pa!